Nasz program ma już dwadzieścia dwie edycje, ale wciąż staramy się zaskakiwać.
Halo, mister, koleżanka z baru przyszła.
Siemka, Gąsu.
Upiłem się swoim e, występem, dziękuję.
Mów do mnie jeszcze, bo poczułem dreszcze.
Taka impreza, że chciałem uczestniczyć z wami.
Nogi masz zgrabniejsze niż Beyoncé.
Twoja twarz brzmi znajomo. Dzisiaj o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć w Polsacie.
Pralina Ferrero Rocher jest na wagę złota. Do wygrania nagrody wykonane ze złota. Wyjątkowa pralina i aż trzysta sztabek. Wejdź na loteria kropka ferrero rocher kropka p l.
Naszej skórze dajemy tak wiele. Peelingi, serum, mgiełki, żele. A co ze skórą pod pachami? Po prostu dezodorant? Nasza nowa formuła zawiera czysty kwas hialuronowy i prowitaminę B pięć, aby wzmocnić ochronę skóry przed podrażnieniami, a przy tym skutecznie chroni przed potem i nieprzyjemnym zapachem. Nowość. Antyperspiranty Nivea Derma Control Defend. Nivea dla skóry. Kup i przetestuj nowość. Nivea Derma Control. sto procent satysfakcji lub zwrot pieniędzy.
O, Real gra z Barcą na Eleven Sports.
Barca wygra, bo mają naszych. Mamusia tak mówi.
Yes! Super oferta w Polsat Box. Ponad sto trzydzieści kanałów, w tym wszystkie kanały sportowe z oferty. Tylko siedemdziesiąt złotych miesięcznie przez dwa lata po rabacie.
Łatwo o dobry dzień z kawą McCafe. Teraz każda mała i średnia kawa McCafe za siedem złotych.
Mega okazje w Media Expert. Kup w zestawie energooszczędną suszarkę Haier z pompą ciepła, skuteczne i bezpieczne suszenie bez zagnieceń, a pralkę Haier z funkcjami parowymi, sterowaną smartfonem i wsparciem sztucznej inteligencji. Z kodem rabatowym kupisz aż pięćdziesiąt procent taniej.
Włączamy niskie ceny.
Y qué bueno volar, y qué bueno vivir, y qué bueno cuando tú me miras y me dices que sí. Y qué bueno.
Kinder Bueno. Spraw, by chwila była bueno. Weź udział w nowej loterii. Kup dowolny Kinder Bueno, zachowaj opakowanie i graj o vouchery na wyjątkowe podróże i na chwile pełne przyjemności. Szczegóły na kinder bueno kropka p l.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny. Na przykład do soboty. Wszystkie kiełbasy śląskie Kraina Wędlin. Drugi tańszy produkt siedemdziesiąt procent taniej. Do tego czterowarstwowy papier toaletowy Queen Premium dziesięć rolek. Jedynie trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć za każde z dwóch opakowań przy zakupie dwóch. A wszystkie produkty Ferry, drugi tańszy produkt siedemdziesiąt procent taniej. trzydzieści lat niskich cen. Codziennie Biedronka.
Wielki hit w Bundeslidze. Eintracht Frankfurt kontra Bayern Monachium. Już w tę sobotę o osiemnastej trzydzieści w Eleven Sports jeden. Pozycja dwieście dwadzieścia w Polsat Box.
To nasza najlepsza technologia wybielająca zęby. Colgate Max White Ultra. W odróżnieniu od zwykłych past posiada przełomową formułę, która usuwa głębokie przebarwienia, wybielając zęby już w trzy dni. By zawsze, gdy się uśmiechasz, czuć się doskonale. Colgate Max White Ultra.
Twoje ubrania straciły swoją magię? Perwoll odnawia je już tylko po dziesięciu praniach. Nowe?
Nie, wyprane w Perwollu. Perwoll Blossom o niesamowitym zapachu. Wypróbuj teraz.
Zadzwoń do Ani.
Katar? Zatkany nos? Weź Sinupret Extract i odzyskaj dostęp. Sinupret Extract działa już od pierwszych objawów zapalenia zatok. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Super ceny Aldi. Tylko w sobotę jabłka grójeckie tylko cztery siedemdziesiąt dziewięć za kilogram, a mleko trzy i dwie dziesiąte procent tłuszczu aż czterdzieści cztery procent taniej. I szynka konserwowa Krakus jedynie jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę przy zakupie dwóch sztuk.
Uwolnij się od najbardziej uciążliwych aspektów mopowania. Z nowym mopem elektrycznym Philips OneUp, który myje podłogi wyłącznie czystą wodą i zasysa całą brudną wodę do środka. Pożegnaj starego mopa. Powitaj Philips OneUp.
Co w życiu się opłaca? To, co jest ważne dla ciebie. Twój codzienny wysiłek, by dbać o najbliższych, choć bywa to niełatwe. Opłaca się. Odwaga, by zacząć wszystko od nowa, z nową miłością. Czas spędzony razem opłaca się. I zawsze opłaca się wybierać to, co najlepsze. Co się naprawdę opłaca, zależy od każdego z nas. Codziennie. Lidl. To się opłaca.
Telewizja Polsat Box i super szybki światłowód Plusa razem za osiemdziesiąt złotych miesięcznie przez dwa lata po rabatach. Super oferta dla wszystkich klientów Polsat Box.
Zatrzymaj się na moment z Kinder Country i ciesz się chwilą dla siebie. Pięć wyselekcjonowanych prażonych zbóż, mleczne nadzienie i delikatna, pyszna czekolada. Konkurs tu odzyskuje swój rytm. Odkryj Polskę z Kinder Country i wygraj weekendowe warsztaty fotograficzne. Więcej na kinder kropka p l.
Jutro w Halo tu Polsat. Piotr Gąsowski pierwszy raz tak szczerze o swoich związkach z kobietami. Leszek Lichota o roli profesora Wilczura w Znachorze. Sylwester Stallone o graniu z córką i spotkaniu z Kazimierzem Deyną. Halo tu Polsat jutro od ósmej.
Witajcie, moi drodzy, to jest program Tak, Tak, Randka w ciemno. Z przyjemnością ogłaszam, iż kultowy program powraca, ale za to zupełnie w nowej odsłonie. To program, w którym najważniejsi są ludzie, ich historie i prawdziwe emocje. A jeśli interesuje was, jak potoczą się losy naszych bohaterów, wiecie, co macie robić?
Nowość. Randka w ciemno. Jutro o szesnastej trzydzieści w Polsacie. Na znajomość.
Pan jest stewardem, tak?
Lecieliśmy kiedyś razem na Ibizę.
Żoną był najgorszy rok w moim życiu.
Straszne.
Na komplementy.
Pani Zofia się zagubiła. Gdzie pani jest, pani Zofio?
Na prymus.
Nasza córka nas przygotowywała, kazała nam się uczyć.
Czy na pewniaka.
Podpowiedź weźmiemy, nie?
Nie, nie ma sensu brać podpowiedzi.
Nieważne jak. Ważne, żeby grać.
To będzie pojedynek tytanów.
Nowa awantura o kasę. Jutro i w niedzielę o siedemnastej trzydzieści.
Oj, dzieje się sporo na szczytach władzy. Co tam, Rafał, czerwone okulary? Już nie wiesz, jak z siebie zrobić pośmiewisko.
Słynna piosenkarka odwiedza C P K.
Słodkie żywioły.
Pani to mu taki odlot, że można powiedzieć, że pani jest naszą pierwszą pasażerką. U nas, jak zawsze, szczerze.
Panie marszałku, koledzy pisowcy, koledzy zdrajcy.
Pomyślcie o konstytucji.
Kabaret na żywo. Młodzi i moralni. Nad mętną rzeką. Jutro o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć.